Czekaj, bo to zakola zasłoni.
A może pan Darek nam zrobi? Co?
Ale to nie będzie selfie wtedy.
Takie po prostu grupowe.
Mam będzie na kamerze.
Ja nagrywam.
Dobra, to sprawdzimy, kto lepszy.
Będzie filmik.
Ale przyłóż się do tego, a nie no. Z góry.
Z wyskoku.
Bliżej i z góry.
Ej, moglibyśmy pokazać obrączki.
Złote obrączki. Nasz cały nie, kolana, no. Nogi, nogi, setki nóg tupią, tupią.
Tak? Ale masz nas w całości też?
Znaczy czekaj, bo jeszcze może będą jakieś poprawki, ktoś coś może jakoś...
A, no, no, no.
Nie no, ja wychodzę grubo znowu.
<laughs> Nie wychodzisz, tylko jesteś. Nie Tomasz, no.
No weź jeszcze no.
W rzeczywistości nie oszukasz.
To tylko Tomek Photoshop.
O.
A już widzę Arka, że nie będzie się...
Nie, mi się wydaje dzisiaj, że jest okej.
Dobra, dobra.
Tak?
<laughs>
Nie, słyszę, nie są dobre.
Nie, chyba słyszę, nie.
Weź wyłącz.
Cześć.
Siebie bardziej z góry? Będziesz chudszy? <laughs>
Nie, te zakola strasznie, pół łysy.
Nie.
Jezu, no.
Kurde.
Albo zakola,
Chyba
Nic innego nie wymyślił.
albo zakola, albo szczupły, no. Nie można mieć wszystkiego.
Cudów nie ma.
Albo zakola, albo szczupły.
O nie, tak jest.
No było.